Cześć, dzień dobry, nazywam się Adrian Kostrzebski. Spontanicznie zostałem zmuszony do zmiany tematu, gdyż przygotowując prezentację na temat TweetDecka, no niestety Twitter zrobił mi żarcik i doszedłem do wniosku, że jednak TweetDeck jest fe i przestaję go wspierać, więc doszedłem do wniosku raz, razem z Anią, że po co robić prezentację o czymś, co za chwilę wejdzie, wyjdzie z użytku. E, dlatego postanowiłem Was zaznajomić z tematem, który jest mi e, o tyle bliski, że jest to pewnego rodzaju spełnienie moich dziecięcych marzeń. Pracuję w branży gier komputerowych, jest to moje główne źródło utrzymania. E, no i będę chciał Wam opowiedzieć o streamingu wideo. Ze streamingiem wideo na pewno wielokrotnie się spotkaliście. W przypadku gier komputerowych ostatnio głośno było przy okazji PlayStation cztery, gdzie wśród kilku nowych funkcji właśnie, właśnie tą funkcję wprowadzili do konsoli. Jest to pewnego rodzaju nowość, ale o tym za chwilę. Ja pozwolę sobie na szybko przedstawić siebie i swoją firmę. My robimy ogólnie turnieje e-sportowe, czyli turnieje w gry komputerowe, gdzie zawodnicy walczą o bardzo wysokie nagrody, zarówno pieniężne, jak i sprzętowe. Nasze działania dzielą się na cztery podstawowe rzeczy, czyli P R, czyli, czyli działania eventowe, działania online'owe, no i jak również właśnie wcześniej wspomniana transmisja internetowa. Jako mm, polski oddział niemieckiej firmy, mimo że jesteśmy w Polsce, niektórzy mają kompleks z tego powodu, działamy aktywnie na terenie całej Europy. Mamy wielu radosnych klientów, którzy nam zaufali i jednak bazują na naszym doświadczeniu w tym, jak dotrzeć do dosyć specyficznej grupy docelowej, jaką są młodzi ludzie, no, interesujący się grami komputerowymi. Jedynym z takich ciekawszych partnerów naszej firmy jest miasto Katowice, które bardzo, bardzo zaczęło wspierać gry komputerowe. Doszli do wniosku, że jednak na przysłowiowym węglu zbyt wiele już nie zdziałają w dzisiejszych czasach. Przeszli na nowe technologie, a gry komputerowe, a przy okazji e-sport są dobrym ku temu argumentem. To jest jeden z naszych szlagierowych eventów. Może ktoś miał ostatnio możliwość słyszeć o nim. Intel Extreme Masters w katowickim Spodku. Przez trzy dni kilka, pięćdziesiąt tysięcy osób odwiedziło nasz event. Oczywiście z tego była transmisja i właśnie na podstawie, na przykładzie tego eventu chciałbym Wam pokazać, jakie możliwości daje streaming wideo Wam jako agencji, Wam jako marketerom, którzy szukają sposobu na zaistnienie świadomości młodych ludzi.
To jest nasza sylwetka użytkownika. Sylwetka użytkownika Ligi E S L, która na bieżąco e, współ, e, współgra, jak również e, walczy z innymi użytkownikami. Są to przede wszystkim mężczyźni. No niestety kobiety, e, jaki stosunek do gier komputerowych, multiplayerowych mają, wiemy. E, wiek siedemnaście dwadzieścia osiem lat, uczeń, student. Jest to bardzo zaawansowany użytkownik internetu i nowych technologii. Tutaj już nie wciśniemy mu kitu, że na MacBooku Pro wgramy Windowsa ósemkę i tak, no oczywiście wgramy, no ale wiecie, o czym mówię. Eee, tutaj również ważną, ważną statystyką jest, jak dużo on spędza czasu w tym internecie. Właśnie ze względu na to, że on jest zaawansowanym użytkownikiem, on już jest bardzo odporny na wszelkiej maści standardowe drogi, sposoby dotarcia do niego. Często ludzie zapominają też o tym, że młodzi użytkownicy to są influencerzy. To są osoby, które mają realny wpływ na to, co kupimy, jaką, e, jakie urządzenie, jaki sprzęt do domu. Wpływają na rodziców, wpływają na rodzeństwo, na kolegów, jak również na uczelnię, na której jesteśmy. Kilku takich influencerów mamy, którzy doradzają, jaki sprzęt kupić, żeby, e, wszystko fajnie, e, współgrało. No i właśnie, jak zainteresować, e, gracza komputerowego swoją marką? Na pewno jeżeli mówimy o graczu komputerowym, to stereotyp jest taki jak na obrazku, prawda? Myślicie gracz komputerowy, widzicie kogoś takiego. No ja oczywiście mam masę, ale to jest po wypadku samochodowym, musiałem troszeczkę posiedzieć, więc przybrałem. E, bardzo żałujemy, że nie są to ci dwaj panowie, którzy mm, siedmiokrotnie zdobyli Mistrzostwo Świata w Counter-Strike'a, zdobywając przy okazji około ćwierć miliona dolarów łącznie. Rzadko e, korzystamy z ich usług, a pam-, trzeba pamiętać, że naprawdę wokoło siebie mają bardzo dużą, e, bardzo dużą społeczność. Nasz e-sport od zwykłego sportu tak na dobrą sprawę nie różni się niczym, e, oprócz tego, że my konkurujemy przy, za pomocą komputerów. Mamy media, mamy celebrytów, mamy transmisje telewizyjne, mamy komunikację P R-ową. No i właśnie mamy mm, tych fanów, którzy są bardzo podatni na to, tak jak w tradycyjnym sporcie. Mamy Roberta Lewandowskiego, biega w korkach Nike'a, wielu zawodników chce od razu, wielu młodych zawodników chce grać w Nike'u. Ja bym chciał się skoncentrować na tych dwóch rzeczach, czyli transmisja telewizyjna oraz media. Jako tutaj większość z Was social media mają opanowane, więc właśnie o tej kategorii będziemy rozmawiać. Porównując Porównując podstawowe rzeczy, League of Legends jest to najpopularniejsza gra e-sportowa na świecie. Łącznie ma w chwili obecnej prawie sześć milionów fanów, porównując to do najpopularniejszej ligi piłkarskiej, czyli Champions League, no jest delikatna deklasacja, ale jak widzicie, ta proporcja nie jest na tyle duża, żeby móc no, dyskwalifikować gry komputerowe jako ośrodek zainteresowania. Schodząc już bardziej e, dogłębnie, E S L T V jest to fanpage e, naszej e, centrali, która zajmuje się właśnie transmisjami. Posiada ona osiemdziesiąt osiem tysięcy fanów, całkiem nieźle angażuje. Co prawda teraz tego nie widać, bo mamy delikatny sezon ogórkowy, ale porównaliśmy to do Europejskiej Federacji Koszykówki, gdzie przed chwilą trwały Mistrzostwa Europy Młodzieżowców. Jak widzicie, te cyfry się już bardziej zacierają. Ale to jest już przykład z polskiego podwórka. To jest nasz fanpage, to są statystyki z maja. E, Jesteśmy lepsi niż dziewięć zespołów piłki nożnej w polskiej Ekstraklasie. Niektórzy powiedzą, że nie jest to trudne, bo poziom komunikacji polskich klubów nie jest na najwyższym poziomie, no ale to o czymś świadczy. Mimo że ci ludzie grają w gry, również się skupiają w społecznościach, a sami dobrze wiecie, że ruch kibicowski w piłce nożnej jest no, mocno zaangażowany. No i teraz meritum. Jeżeli chodzi o transmisje internetowe, z każdego turnieju w Polsce i na świecie są prowadzone transmisje. Jest to według nas bardzo dobry sposób na dotarcie do waszych potencjalnych klientów. Dlaczego? Jak za chwilę zobaczycie, szary wykres, no niestety tutaj nie ma Office'a, więc dlatego tak wygląda. Szary wykres to jest zwykła transmisja w telewizji. No tutaj interakcja jest stricte zerowa. Jeżeli chodzi o transmisję w internecie, mamy coś, o czym wszyscy trąbią od jakiegoś czasu. A, wprowadźmy social T V, niech to będzie bardziej interaktywne. E, róbmy to w normalnej telewizji, ale to już istnieje. To istnieje w internecie i ma się bardzo dobrze. Nasi widzowie, oglądając nasze transmisje, mają realny wpływ na to, po pierwsze, co pokazujemy, a po drugie, jak to pokazujemy. Oczywiście trzymamy się w pewnym sensie naszego mm, scenariusza, jednak jeżeli słyszymy odzew, że chcielibyśmy zobaczyć taki, taki mecz, a taki, to e, wtedy zmieniamy nasze ustawienia. Jeżeli chodzi o interakcję, ona również wpływa na to, jak prowadzący hostuje daną imprezę, bo trzeba pamiętać o tym, że internet, w dobie internetu wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie, nie każdego może zainteresować to, że w tym momencie gadamy o Polakach, ktoś by chciał pogadać o, o Niemcach, dlatego Dlatego nasi użytkownicy no, mocno z tego korzystają. Kontakt z marką dwa zero, tak troszeczkę górnolotnie to nazwałem, ale jest to idealny przykład, w jaki sposób wasza marka może się za pomocą naszej transmisji komunikować. Zawsze w telewizjach co macie do wyboru? Spot reklamowy, product placement, gdzieś na billboardzie wasz logotyp. W tym przypadku możemy pójść kilka kroków do przodu, możemy dać im realnie jakąś część dodatnią od waszej marki. Powiedzmy, robimy konkurs, wejdźcie na naszą stronę dla najszybszych, teraz rzucam z głowy, dla najszybszych coś. My zmuszamy przy okazji rozrywki, którą dostarczamy, żeby weszli w interakcję z waszą marką. To, jak przygotujecie oczywiście stronę, jest uzależnione tylko od was, ale widzimy po naszych badaniach, że to naprawdę przynosi niezły, niezły skutek, ale o tym z chęcią porozmawiam później. I właśnie na pewno w kilku waszych głowach pojawiło się pytanie, czy to działa. Mając na przykładzie Intel Extreme Masters, które odbyło się w styczniu tego roku w katowickim Spodku, pięćdziesiąt tysięcy osób wzięło udział przez trzy dni. Odwiedziło nas Spodek. Dużo. Ale przy pięciu i pół miliona unikalnych użytkowników, którzy śledzili naszą transmisję, ta cyfra wydaje się już mm, znikoma, prawda? czternaście milionów odsłon wygenerował nasz stream. To są oficjalne statystyki tego turnieju. Radośnie nasi fani spoglądali, jak najlepsi gracze na świecie zmagają się o ponad dwieście tysięcy dolarów. Tutaj trzeci, najniższy wskaźnik. Jest to coś, co wielu marketerów uważa za wyrocznię, za coś, do czego chcą dążyć. Jest to zasięg Facebooka. Jest to, jest to zasięg naszych kanałów social mediowych związanych tylko i wyłącznie z turniejem w Katowicach. Jak widzicie, w porównaniu z statystykami transmisji, można powiedzieć, że on jest znikomy. Jednak już ci ludzie wolą oglądać. Niektórzy mówią, że doba obrazków. Ja jestem skłonny zaryzykować stwierdzenie, że doba obrazków już powoli przemija. Przycho- przychodzi era transmisji w domu tych treści, które macie ochotę oglądać, które rzeczywiście was interesują, a nie jesteście po prostu zmuszeni do oglądania programów, które nic kompletnie nie wnoszą do waszego życia. To jest kolejna statystyka na potwierdzenie tego, że to działa. Pokusiłem się o porównanie naszych oglądalności internetowych z oglądalnościami stu najpopularniejszych tematycznych telewizji dostępnych w naszym kraju. W marcu, bo to są statystyki z marca. Marzec był takim em, miesiącem Specyficznym, bo organizowaliśmy dużo eventów zagranicznych, więc transmisji stricte z polskich eventów, z polskich meczy było stosunkowo mało, ale dzięki, ale mimo wszystko wygenerowaliśmy wynik, który pozwoliłby nam na bycie na sześćdziesiątym siódmym miejscu w tym rankingu. Ale jeżeli byśmy chcieli porównać to do stycznia, kiedy był ten turniej, no to już jesteśmy troszeczkę wyżej. Jesteśmy na trzydziestym siódmym miejscu i wyprzedzamy między innymi Kanał Plus Sport, w którym no, jest transmitowana między innymi Liga Polska czy Liga Angielska w piłce nożnej. Przyszłość transmisji w grach komputerowych no, klaruje się w sposób następujący. Przede wszystkim większość turniejów w Polsce i w Europie będą, się, będą przechodziły właśnie do studiów telewizyjnych. Tam mamy większą możliwość pokazania tego, tych emocji, produktów naszych klientów, ale w sposób taki, który ich zainteresuje. Nie mamy żadne, nie mamy komentarzy w stylu nie puszczajcie już tych reklam, bo one są nudne. Ludzie wręcz się domagają, puszczajcie nam te reklamy, bo one są śmieszne. Jak dogadujemy się z naszymi klientami, to właśnie zwracamy im na to uwagę, że nie chcemy reklam, które puszczacie w telewizji. Chcemy coś śmiesznego, chcemy coś, czego delikatnie się boicie, ale bo my to my wiemy, że nasi młodzi użytkownicy mm, to złapią. Po prostu oni lubią coś, coś, czego nie ma nigdzie indziej, coś, co mogą zobaczyć tylko u nas przez internet. Kolejne to jest pełna profesjonalizacja transmisji e, telewizyjnej. Jesteśmy już dostępni na dwóch platformach, nadajemy w prawie w H D, bo jest siedemset dwadzieścia p. Nadajemy na YouTubie, na Twitchu, to są dwie dedykowane platformy dla graczy komputerowych. E, ale trendem, który pojawi się w przeciągu pół roku, jest to, że w telewizorach, które macie obecnie w domach, które możecie podłączyć do internetu, będziecie mogli oglądać transmisje sportowe. Już nie będzie trzeba włączać komputera, wystarczy telefon do bieżącego komentowania wszystkiego, co, co widzicie, co się dzieje. I to są obecnie rzeczy, na które będziemy zwracać uwagę. W tym momencie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem grami komputerowymi. Widzę po niektórych twarzach, że gry komputerowe to jednak nadal zło konieczne. No ale jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam. Dziękuję.